Hej, cześć, ja jestem Malina i witam Ciebie serdecznie na moim kanale. To jest seria Projekt Gruz, a dzisiaj zajmę się przygotowaniem setupu na zimę. Będzie się na to składać założenie zimowych kół i podniesienie auta na gwincie trochę do góry. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tych kół nie odmalował i dlatego wpadłem na pomysł, że zrobię to z wykorzystaniem brokatu. Jeśli jesteś ciekaw, jak to wyjdzie, zapraszam na film.
Więc chodzę wściekły!
Mam komplet takich kół z zimowymi oponami. Jadę teraz z nimi do wulkanizatora. Chcę je wyważyć, sprawdzić szczelność, ewentualnie powymieniać wentle. I potem to będę już malował. Będę malował razem z oponami na felgach, dlatego żeby nie tracić czasu. Pakuję to teraz do Megany, jadę do wulkanizatora. No i proszę, koła siedzą idealnie. Normalnie auto serwisowe. No i mamy kolejny dzień. Koła odebrałem od wulkanizatora. Wyczyściłem je. Za moment się zabieram za ich szlifowanie i oklejanie. Malować będę przy użyciu tego spraya, a całość posypię takim kolorowym brokatem. Jest to co prawda brokat do zastosowań do paznokci, ale myślę, że tutaj też się świetnie sprawdzi. Także już za chwilę, już za moment zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Dwie felgi są już przygotowane, zostały jeszcze dwie. A dlaczego tak to robię? Nie na zdjętych oponach, tylko właśnie tak, kiedy koła są w całości. Dlatego, że po prostu zależy mi na szybkim odświeżeniu tego koloru. Po drugie, te felgi i tak nie są w najlepszym stanie, bo jak widać tutaj gdzieś było jakieś ubicie, tu akurat nie ma, ale na tej też jest jakieś takie przerysowanie. A poza tym chcę po prostu zobaczyć, czy efekt z brokatem do paznokci będzie taki, jaki mam nadzieję, że będzie. No a to jest setup zimowy i umówmy się, no on i tak za chwilę się porysuje, więc nie ma też co za bardzo przesadzać.
Koła są już oklejone. Teraz je odtłuszczam. Leci pierwsza warstwa, potem druga. No i zobaczymy, czy już będzie się nadawało do tego, żeby sypać to brokatem. Mam tu już położone dwie warstwy lakieru. No i teraz tak, będę robił to w ten sposób, że będę malował jedną taką cieniutką warstwę na jednej feldze i zaraz na to bezpośrednio sypał tutaj już przygotowane i otworzone te brokaty. Tak, fajne klapki, to moje. No i co? I mam nadzieję, że to wystarczy. Zaraz się przekonamy. Dobra, jest disco polo.
Tak się prezentują felgi już po wyschnięciu, w świetle dziennym. Z tej odległości zupełnie nie widać tego efektu. Jest on subtelny, ale tak naprawdę na tym mi zależało, żeby to był taki detal, smaczek. Myślę, że fajnie się to będzie prezentować z tymi neonowymi zielonymi zaciskami, które mam z przodu. Z tyłu pewnie też takie zrobię, albo może zrobię różowe, bo bardzo mi się spodobały u Buby różowe zaciski. Jeszcze zobaczę. Myślę, że w lato spróbuję coś pomalować z wykorzystaniem tego brokatu, mieszając razem z lakierem i malując po prostu z kompresora. No i mamy kolejny dzień. Pora dzisiaj założyć te koła, które na ten moment prezentują się tak i w słońcu naprawdę robią robotę. Odkręciłem sobie już przednie koło. No i teraz tak, zacząłem już luzować ten gwint. Kręci się on po prostu bez większego problemu. Także patent z zabezpieczeniem, stretchem i taśmą sprawdził się. Także polecam. A jeśli nie wiesz, o czym mówię, to tutaj na górze wrzucę odcinek, w którym właśnie walczyłem z tym gwintem w lato, kiedy nie mogłem go odkręcić. Dobra, nie bijcie, że tak wysoko, ale po prostu auto szykuję na góry i chcę mieć tą swobodę, żeby nie przycierać co chwilę dołem lub żeby się gdzieś po prostu nie zawiesić. No i pierwsza przymiarka. Jednak to koło się dużo bardziej chowa niż to ZT20. Po tej wstępnej przymiarce postanowiłem, że auto jeszcze pójdzie minimalnie w górę. Myślę, że koło może 1 centymetra, nie wiem. A przy okazji stwierdziłem, żeby już było ładnie, to trzeba to jeszcze raz odmalować, żeby już po prostu było petarda.
Cyk i gotowe, to sobie wyschnie, zakładam koło i po temacie. No dobra, przód jest już podniesiony, zimówki założone, zaciski odmalowane na zielono. Mam jeszcze taki pomysł, że tył minimalnie opuszczę w dół, około pół centymetra. Na razie zostawiam te felgi, ponieważ jeżdżę po mieście, więc będą te zwykłe stale. Prysnę je też szybko na biało. No i zaciski też z tyłu pójdą w kolor, żeby już całość była kompletna. Patrzcie, co się dzieje. W końcu pada śnieg i to tak na poważnie. Zima zawitała, z czego bardzo się cieszę. Będzie okazja, żeby dzisiaj wieczorem trochę poupalać, przetestować zawieszenie, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że uda się coś z tego nagrać. No i jeśli wszystko będzie ok, to czeka mnie jeszcze tylko zbieżność, a potem nic, tylko jeździć i jeździć. Jak było widać, coś się tam udało pojeździć, choć szczerze mówiąc tej nocy był taki warun, było tyle śniegu, że trzeba było założyć te lepsze zimówki, bo na tych auto się tak trochę średnio odpychało. Niemniej jednak jeśli chodzi o zawieszenie, wychodzi na to, że wszystko jest ok. Samochód się dużo lepiej prowadzi niż na takiej hardkorowej glebie, więc no coś za coś. Czeka mnie tam jeszcze drobna korekta z przodu, ale to już sobie auto na jakiejś równej powierzchni będę musiał postawić i zobaczyć, czy tam nie ma jakichś drobnych odchyłów, bo mam takie wrażenie, że z jednej strony jest troszeczkę niżej. Chciałem już w tym miejscu powiedzieć, że auto jest gotowe do jazdy, natomiast jest to BMW i nie jest to wcale takie proste, jakby się mogło wydawać. Pojawiły się pewne problemy ze wspomaganiem, zaobserwowałem tam jakiś drobny wyciek, coś tam momentami kierownica staje się twarda, więc muszę na to zerknąć. Dodatkowo, żeby tego było mało, podniosłem samochód, żeby się nigdzie nie zawiesić i faktycznie nie było żadnej przycierki.
A tutaj od spodu jest wyciek paliwa, ale jest to chyba spowodowane po prostu już zmęczeniem materiału. Jest to gdzieś tutaj pod silnikiem, więc też będę sobie musiał to na spokojnie przepatrzeć. Jeśli to ogarnę, to temat już powinien być zamknięty. Potem już jadę tylko na zbieżność i geometrię i mam nadzieję, że już w tym sezonie żadne mechaniczne rzeczy mnie tutaj nie będą dotykać. No i dobra, jeszcze jeden temat, bo ostatnio dostałem bardzo dużo pytań, czy to w komentarzach, czy to na Instagramie, czy byłem na Rich Tourze w 2015 roku. Tak, byłem. I tak się zastanawiałem, skąd te pytania, a potem zobaczyłem, że Gimper wrzucił film, w którym właśnie wspomina to wydarzenie i ja tam w którejś sekundzie się wypowiadam. Także tak, byłem tam, występowałem na scenie i mam nadzieję, że zaspokoiłem tutaj ciekawość wszystkich tych, których to interesowało. Jeśli odszukam jakieś materiały z tego wydarzenia, to być może kiedyś tam o tym wspomnę. No dobra, kończąc ten film, chcę jeszcze powiedzieć, że ostatnio wleciał drugi odcinek ze Złotym Polonezem. Tutaj w karcie na górze masz odnośnik, więc jeśli nie oglądałeś, to sobie nadrób. Daj znać w komentarzu, czy takie dłuższe odcinki Ci się podobają. YouTube też mi tutaj podpowiada, że ponad 80% moich widzów nie subskrybuje tego kanału i zachęca mnie do tego, żebym ja zachęcił Was do subskrybowania, więc jeśli macie ochotę, to to zróbcie, jeśli nie macie, to tego nie róbcie. Jak zawsze ja bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć! Dobra, bo zapomniałbym o rozdaniu vlep z ostatniego odcinka Gruz jest Gruz. Dlatego, żeby już nie przedłużać, autor tego i tego komentarza otrzymuje ode mnie wlepki. Daj tutaj komentarz pod tym filmem w celu weryfikacji, a ja już się z tobą skontaktuję i dogadamy kwestię wysyłki.